Paweł! Paweł! Dawaj, dawaj, nie ma chwilki. Nie ma czasu. Pawlo, powiedz mi taką rzecz. Jak my jesteśmy przygotowani na wypadek pożaru? No bo gdyby na przykład ta szara Astra się zapaliła.
No na, na hali są gaśnice.
Słuchaj, gaśnica czasami jak jest za późno, to już w ogóle nie pomoże.
No to bym e, wyjął telefon i zadzwonił po strażaku.
To my byśmy tu spłonęli. Ja wymyśliłem.
Co szef znowu wymyślił?
Kupiłem wóz strażacki.
Straż?
Tak. Będziemy mieli swoją zakładową straż. Jedziemy po wozy.
Szefie, ale po co ja mam jechać?
No jak to po co? Ty będziesz za te samochody odpowiedzialny.
Ja?
Tak.
Za straż pożarną?
Ktoś musi.
Ale mam trochę tutaj roboty.
Jak ja mówię, że jedziemy, to jedziemy. Masz zostawić wszystko, to jest priorytet dzisiaj.
No, do... no dobra, to jedziemy.